Dzisiaj Państwa trochę jest, ale pewnie też napiszą, że nikt nie przyszedł. Tak jak zrobili w Krakowie po naszym wiecu z Bosakiem, podali zdjęcie zza sceny, kiedy przed sceną było grubo ponad tysiąc ludzi. Zrobili zdjęcie zza sceny, pokazując, że nikogo nie było. I potem dali wywiady z jakimiś ludźmi, którzy rzekomo tam byli i okazało się, że na spotkanie ze mną i z Bosakiem przyszli albo ludzie, którzy nas nie lubią, albo ludzie, którzy nas nie znają, albo ludzie, którzy chcieli się dopiero dowiedzieć, kim jesteśmy. Żadnych sympatyków według mediów tam nie było, według Onetu. Inny dziennikarz Onetu był na piwie z Mentzenem w Gdańsku i zrobił relację zaczynającą się od tego, że spodziewał się, czy tam, że ku mojemu zaskoczeniu na sali nie było wielkich, łysych, odzianych w skórę nazistów, tylko byli normalni ludzie. A kto miał przyjść na te spotkania? No przychodzą normalni, młodzi, sympatyczni ludzie. Oni robią jakąś atmosferę grozy, że nie wiadomo, jacy skinheadzi przychodzą na nasze spotkania. Robią z nas faszystów, wariatów, twierdzą, że nienawidzimy kobiet, bijemy dzieci i jemy psy. Taki obraz Konfederacji robią wśród normalnych ludzi. I potem nam niestety od tego sondaże spadają, bo jeżeli ktoś nie zetknął się z tym, co my naprawdę mówimy, tylko patrzy na nas oczami T V N-u, oczami Newsweeka czy Gazety Wyborczej, to ma właśnie nas za takich wariatów. Taki obraz niestety nam robią wśród opinii publicznej. I z tym się niestety bardzo ciężko walczy. Dlatego te sondaże przez ostatnie dwa miesiące niestety aż tak nam zjechały, ale i tak są bardzo wysokie. Te dziesięć procent to będzie najlepszy nasz wynik w historii. Te dziesięć procent wystarczy do tego, żeby zrealizować cele, które mamy przy tej kampanii wyborczej, czyli mieć tylu posłów, żeby móc zablokować działanie zarówno PiSu, jak i Platformy, powstrzymać wariactwa i PiSu, i Platformy, powstrzymać wszelkie przyszłe jakieś lockdowny, jakieś kolejne olbrzymie programy socjalne, jakieś kolejne nowe łady czy podwyżki podatków. Ten pakiet czterdziestu posłów będzie w stanie to zatrzymać. I będzie też możliwość, że być może zrealizujemy chociaż część naszych postulatów. W obecnej kampanii mówimy o pięciu głównych punktach, które nazywamy piątką Konfederacji. Punkt pierwszy to są niskie i proste podatki. I tak jak już mówiłem, jako jedyni mamy tutaj wiarygodność, bo wszyscy, którzy byli przed nami, komplikowali i podwyższali podatki. Ja im po prostu nie wierzę, że nagle na starość im się odwidziało, że nagle stwierdzili, że nie będą już dalej podnosić i komplikować podatków. Dalej będą i mam nadzieję, że my to powstrzymamy. Punkt drugi. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Tu nawet nie udają, że chcieliby to zrobić, nawet nie mają takiego postulatu. W Niemczech może być dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. W Polsce też jest już teraz. Jak ktoś ma spółkę z o o, to nie płaci zusu. Ktoś jest na umowie o dzieło, nie płaci zusu. Ktoś jest członkiem zarządu, nie płaci zusu. To czemu przedsiębiorca ma płacić ZUS? To jest po prostu nieuczciwe. Obecnie ten ZUS jest tak naprawdę haraczem za to, żeby nie trzeba było prowadzić pełnej księgowości. Przedsiębiorca może sobie wybrać. Albo płaci księgowemu za pełną księgowość, albo płaci zusowi za ZUS.
To jest tysiąc sześćset złotych w przyszłym roku haraczu, składki na tą nielegalną wielką piramidę finansową. Z tej piramidy finansowej ludzie w moim, w waszym wieku dostaną emeryturę w wysokości dwudziestu procent swojego wynagrodzenia. Obecnie jest to ponad pięćdziesiąt procent, ale dla naszego pokolenia to będzie ponad dwadzieścia procent i to tylko dwadzieścia procent, jeżeli nie wybuchnie ta wielka bomba, którą właśnie podłożyli pod nasz system emerytalny. Bo według umowy pomiędzy Polską a Ukrainą, którą zawarł rząd Platformy i rząd PiSu jej nie wypowiedział, każdy Ukrainiec, który w Polsce przepracuje chociaż jeden dzień, jak już nabędzie wiek emerytalny, będzie mógł przyjechać do Polski i dostać od polskiego zusu polską minimalną emeryturę, cztery do pięć razy wyższą niż emerytura ukraińska. To zgadnijcie, co te miliony Ukraińców, którzy tu przepracowali chociaż jeden dzień, zrobią za dwadzieścia trzydzieści lat, jak będą mieli prawo pobierania polskiej emerytury. Polskie wszystkie kalkulacje zusu nie przewidują tego, że być może trzeba będzie wypłacać emerytury dla milionów Ukraińców. Ale nawet jeżeli nie będzie trzeba, to i tak to będzie dwadzieścia procent. Jesteśmy postawieni w sytuacji, kiedy musimy i tak płacić wysokie składki na ZUS, a potem i tak sobie sami oszczędzać na emeryturę. Musimy płacić wysoką składkę zdrowotną, a potem i tak płacić prywatnie za lekarza, bo w tej kolejce się nie da dostać do lekarza. Tak nas potraktowali. Więc chcemy ten pierwszy krok zrobić, chociaż dla przedsiębiorców ZUS zrobić dobrowolnym. Kolejny punkt. Tańsze mieszkania, ale nie tak jak PiS czy Platforma proponują, jakieś darmowe kredyty czy kredyty dwa procent, które też nie wiadomo czemu Ukraińcy dostają, czy jakieś rodzina dla swoim, czy mieszkanie dla młodych. Te wszystkie programy jedyne co zrobiły, to zwiększyły ceny mieszkań. Dzięki temu kredytowi dwa procent nie powstało w Polsce ani jedno nowe mieszkanie. Za to ceny mieszkań wzrosło o kilkanaście procent, a deweloperzy zwiększyli swoje marże. To był jedyny skutek, no i ożywiła się akcja kredytowa. Na tym zarobili tylko poprzedni właściciele mieszkań, banki oraz deweloperzy, a ludzie wcale nie mieli łatwiej, żeby zdobyć nowe mieszkanie. Nie da się, dopłacając ludziom do mieszkań, sprawić, żeby mieszkania były bardziej dostępne. Trzeba po prostu budować więcej mieszkań. I państwo nie umie budować mieszkań. Ten sztandarowy projekt PiSu, Mieszkanie Plus, do dwa tysiące dziewiętnastego roku mieli zbudować sto tysięcy mieszkań. Wiecie, ile zbudowali? dziewiętnaście tysięcy. Do, I to do dwudziestego trzeciego roku. W tym samym czasie prywatne firmy zbudowały, uwaga, półtora miliona mieszkań, bo to firmy powinny budować mieszkania, nie państwo. Urzędnicy się po prostu do tego nie nadają. I zero socjalu dla Ukraińców. Polskie podatki powinny iść na polskie potrzeby, a nie utrzymywanie sąsiedniego narodu. Nie stać nas na to.
Przyszły budżet w wersji optymistycznej ma sto sześćdziesiąt miliardów deficytu. Mamy przed wydatki na zbrojenia, na tą transformację energetyczną, wydatki, wzrost wydatków na emeryturę i na leczenie. Gdzie ma na ten sąd? Po co my dotujemy to, żeby Ukraińcom dotować kredyty na zakup mieszkań w Polsce? Czemu my im dotujemy rodzinny kapitał opiekuńczy, osiemset plus, trzysta plus, jakieś wyprawki? To powinno iść na polskie dzieci. Nasze podatki, na nasze potrzeby, nie stać nas na utrzymywanie sąsiedniego narodu. I mówimy o tym od początku. To nas mówią, że jesteśmy szowinistyczni, że tak nie wolno. A kiedy im się sondaże zmieniły, kiedy więcej ludzi przejrzało na oczy, kiedy Ukraińcy pokazali, rząd ukraiński, jaki jest niewdzięczny, bo będzie nas teraz pozywał, to dopiero wtedy PiS zaczął zmieniać swoją narrację. Dopiero w tym momencie. A my to mówiliśmy od początku. Tak samo od początku mówiliśmy, żeby nie było lockdownów. Od samego początku. Dopiero potem wszyscy zaczęli dopiero powtarzać po nas.